Dwa lata temu nagrałam film o mojej małej kolekcji szkła i obiecałam w nim, że nagram też wkrótce taki film o mojej małej kolekcji ceramiki. Trwało to dwa lata, natomiast zebrałam się w końcu, zebrałam wszystkie te rzeczy, które mam i zaraz Wam je pokażę i o nich opowiem. W większości są to obiekty sztuki użytkowej, które otrzymałam, dostałam od bliskich i w jakiś sposób do mnie trafiły, więc są to, są to rzeczy, które mają dla mnie taką wartość też sentymentalną. Pierwsza rzecz, którą, którą Wam pokażę, to lampka. Jest to lampka nocna z postacią siedzącej dziewczynki, zwana też rogiem obfitości. Klosz oczywiście jest y, współczesny i też nie do końca, nie do końca mi pasuje. Uważam, że jest troszkę za krótki, no i też y, elektronika jest... Y, elektronika? Prąd? <laughs> Nie, y, elektryczność jest nowa. Jest to projekt Józefa Szewczyka dla y, Ćmielowa. I dobra, teraz y, zdejmę ten klosz. Pokażę Wam sygnaturę. Mm. Sygnatura wygląda w ten sposób. A mamy literę T w trójkącie, wpisaną w trójkąt. Natomiast ten znak firmowy był stosowany od lat pięćdziesiątych do lat dziewięćdziesiątych przez zespół porcelany stołowej Ćmielów w Ćmielowie. Natomiast ten konkretny wzór zaprojektowany przez Józefa Szewczyka, on jest z lat trzydziestych, czterdziestych. Jest to porcelana, która po prostu w, w okresie międzywojennym została zaprojektowana, wtedy też była produkowana i y, wiele fabryk też w tamtych czasach wznawiało te, już w latach późniejszych, w, w okresie P R L-u, wznawiało po prostu również projekty z okresu dwudziestolecia międzywojennego, z lat dwudziestych, trzydziestych, czterdziestych. I ta lampka jest tego przykładem. Mam też taką osobistą historię związaną z, z, z tym projektem i, i z tą lampką, ponieważ jak byłam na studiach licencjackich w, w, z historii sztuki w Katowicach, to odbywałam praktyki studenckie w desie. I to była taka, to były takie praktyki może dość nietypowe, bo ja w sumie przez cały rok w jakiś sposób tak od czasu do czasu tam praktykowałam. I jednym z moich zadań była właśnie identyfikacja tej lampki. Dostałam, dostałam właśnie do, do rąk tę lampkę i moim zadaniem było znaleźć i podpisać, podpisać ten przedmiot. Dostałam też książki, w, który, w których, w których mam szukać tych informacji. No i właśnie znaleźć, też odczy-, odczytać sygnaturę, zadatować, napisać autora, technikę i tak dalej. No i właśnie to, to było takie zadanie, które, które zapadło mi w, w pamięci i je wykonałam. A później, nie pamiętam dokładnie, czy to było ileś miesięcy później, czy może nawet lat, znalazłam dokładnie tę samą lampkę z identycznym szkliwieniem, bo one też były w, w różnych, miały nieco różne wzory, czyli na przykład inny wzór sukienki, ta moja ma, nasza ma motylki i takie delikatne też złocenia. I znalazłam tę, tę lampkę w piwnicy u rodziców Michała, bo to była ich lampka rodzinna i dostaliśmy ją dla siebie właśnie. I teraz jest z nami już od kilku lat i bardzo ją lubię. Chyba powiedziałam wcześniej zespół porcelany stołowej Ćmielów. Yy, oczywiście nie jest to zespół, tylko zakłady. Yy, zakłady porcelany stołowej Ćmielów w Ćmielowie. Tak brzmi pełna nazwa. Kolejnym przedmiotem, który również jest z zakładów porcelany stołowej Ćmielów w Ćmielowie, jest figurka. Jest porcelanowa figurka, bażant królewski. Jest to chyba najcenniejszy obiekt, przedmiot ceramiki w mojej małej kolekcji. Jest to projekt Hanny Orthwein z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Jest to przykład stylu New Look. Styl New Look był to taki styl, który we wzornictwie, ale też w modzie, który przyjął się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. To jest taki początek New Look na świecie, w historii europejskiego wzornictwa i on charakteryzował się organiczną, miękką linią, asymetrią, abstrakcyjnym, abstrakcyjnym deseniem w czystych, żywiołowych kolorach, ale też biomorfizmem, czyli nawiązywaniem do świata zwierząt. I bardzo dużo właśnie w tym czasie powstało też figurek z motywami zwierzęcymi. Jeśli chodzi o prekursorów stylu New Look w architekturze i designie, bo ten styl też, też miał swoje odzwierciedlenie w designie, to były to takie osoby jak Eero Saarinen, Charles Eames, Alvar Aalto. Natomiast oczywiście też te inspiracje były czerpane ze sztuk plastycznych i prekursorami uznawani są też tacy artyści jak Hans Arp, Henry Moore, Konstantin Brancusi, Jean Miro, Salvador Dali nawet, Pablo Picasso czy Fernand Léger. Ten styl oczywiście zawładnął wszystkimi dziedzinami wzornictwa i miał też wpływ na polskie wzornictwo. Kilka lat temu Barbara Banaś napisała taką książkę Polski New Look i właśnie to jest też publikacja, z której ja korzystałam przy opracowywaniu różnych tematów związanych z ceramiką okresu P R L u. I ona właśnie tutaj opisuje ceramikę lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych w Polsce i też kreśli, kreśli całe tło historyczne. I Hanna Orthwein była wśród tych osób, które projektowały dla Instytutu Wzornictwa Przemysłowego. No i właśnie tam mogli też rozwijać swoje, swoje projekty. Następną figurką, którą, którą tutaj mam, jest dziewczyna w spodniach. Jest to projekt Lubomira Tomaszewskiego, również dla Ćmielowa. Jest to projekt z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Natomiast jest to przykład też figurki, która jest do dzisiaj w produkcji. Dzisiaj pro-, produkuje ją A S Ćmielów i jest to, o tutaj jest ich sygnatura. Ja kilka lat temu dostałam, dostałam od nich tę, tę figurkę w, w ramach prezentu. I tak, no i właśnie projekt z, z lat sześćdziesiątych nadal jest, jest w produkcji i też jest przykładem właśnie tego stylu New Look. Tutaj mamy na przykładzie sylwetki kobiecej, natomiast bardzo, bardzo uproszczonej. No też mamy tutaj tę płynną linię i e, oczywiście kolory typowe dla New Look. E, czerwień, czarny też i, i biały, więc jest taka dość oszczędna kolorystyka, ale też ta czerwień jest bardzo żywa i też taka właśnie smukła sylwetka. Jeśli chodzi o New Look i przykład tej, tej figurki, to był on też bliski z kolei estetyce pop artu.
Następnie pokażę Wam wazony z już nie, nie z Ćmielowa, tylko z Mirostowic, z mirostowickich zakładów ceramicznych. Jest to, tutaj jest jeden wazonik. Niestety przez to, że trzymam mikrofon, to nie dam rady dwóch naraz pokazać. I drugi, drugi wazon z Mirostowic. Jeśli chodzi o materiał, to jest to nie porcelana, tylko porcelit. I tak wygląda y, sygnatura, czyli takie mi od y, słowa Mirostowice. I e, prawdopodobnie oba te wazony to projekty Adama Sadulskiego, który e, właśnie w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych projektował e, różne fasony kawowe, ale też naczynia kuchenne, wyroby galanteryjne, wazony, świeczniki, obudowy zegarów, korpusy ceramicznych, czajników elektrycznych i różne, różne przedmioty codziennego użytku z ceramiki. Jeśli chodzi o taką charakterystyczną cechę tych mirostowickich przedmiotów ceramicznych, to jest ich barwa. One są e, szkliwione w różnych odcieniach brązu. Tutaj mamy takie zestawienie jaśniejszego i ciemniejszego. To jest taki wzór zwany też tygryskiem. Ten drugi natomiast jest jedno, no w miarę, w miarę powiedzmy jednolity, choć one oczywiście są, mają różne też takie prześwity. Nie wiem, czy to widać. O, to akurat jakaś <laughs> wada jakaś fabryczna. I jeśli chodzi o tę sygnaturę M I albo też pełna nazwa Mirostowice, na tym akurat to widać bardziej. One były stosowane od lat sześćdziesiątych do dziewięćdziesiątych. Jeśli chodzi o Mirostowice, to mam jeszcze takie filiżanki z zestawu Agat, z zestawu kawowego. Do tego jeszcze był dzbanek, mlecznik. Ja natomiast mam filiżanki. I też jeśli chodzi tutaj o ten deseń, on jest jeszcze inny. On przypomina takie roztłuczone jaja. I to też, też by był charakterystyczny wzór dla Mirostowic. I mamy jeszcze popielniczkę, która wygląda tak. Jest to popielniczka brydżowa, co można rozpoznać oczywiście po znakach karcianych na dole. Ta popielniczka, ja używam ją na biżuterię, przechowuję w niej biżuterię.
jest bardzo takim charakterystycznym też dla tej epoki przykładem. I to, co lubię w, w sztuce użytkowej, to to, że ona bardzo dużo mówi nam o stylu życia w danym okresie historycznym i szczególnie właśnie ta, ta popielnica wiele nam mówi, bo to było coś bardzo popularnego w, w okresie P R L u, właśnie takie popielniczki brydżowe. Z, czy, czy z porcelany, czy z ceramiki, czy, czy, czy jeszcze inne. No i to po prostu oznacza, że, oznacza, <laughs> że brydż i palenie papierosów były w, w tych czasach niezwykle popularne i, i takie przedmioty mogą nam wiele powiedzieć o historii danej epoki i danych czasów. Następną rzecz, którą pokażę, jest taki niewielki wazonik na kwiaty z Bogucic. Tak wygląda jego sygnatura, takie B wpisane w okrąg i taki, taki wzór dookoła, taki może szlaczek. Jeśli chodzi o ten wazonik, to niestety nie wiem, kto go zaprojektował. Na pewno też możemy tutaj y, powiedzieć, że on również jest w stylu New Look ze względu na y, też taką żywą kolorystykę i y, organiczny kształt, płynną linię i jakąś taką też oszczędność w dekoracji. Jeśli chodzi o tę sygnaturę, to ona była stosowana od lat pięćdziesiątych do dziewięćdziesiątych, więc no też, też tutaj, jeśli chodzi o datowanie, nie jesteśmy w stanie tego tak dokładnie, nie jestem w stanie tego tak dokładnie przeliczyć. Tutaj z kolei mam talerz, paterę, która nie ma sygnatury. I jest to pewien problem oczywiście, choć w przypadku, w przypadku szkła w ogóle nie mamy sygnatur. W ceramice natomiast jest to ułatwienie, że te sygnatury są, choć nie wszędzie. I takim miejscem, które taką spółdzielnią w tym przypadku, która nie stosowała sygnatur, była spółdzielnia Kamionka w Łysej Górze, dla której projektował przede wszystkim Bolesław Książek. I też tutaj z kolei książka Bożeny Kostuch, Czarodziej z Łysej Góry, też Marginesy ją wydały i tutaj zarówno jest ceramika użytkowa Bolesława Książka, jak i też architektoniczna, bo on tworzył mozaiki, więc również polecam tę książkę.
Nie udało mi się znaleźć w niej dokładnie tego, tego talerza, więc, więc nie wiem, kto, kto był projektantem. Natomiast jeśli chodzi o kamionkę w Łysej Górze, to tam nie tyle forma, bo forma jest no, dość klasyczna, decydowała o jakiejś też unikatowej charakterystyce danego zakładu, lecz wzór. Właśnie takim znakiem rozpoznawczym łysogórskiej ceramiki był, były motywy określane jako ludowe w, w tamtym czasie, choć tak, ja bym to jednak w cudzysłowie wzięła. I takie proste, graficzne znaki wizerunków zwierząt, kogutów, kur, jelonka. A więc no tutaj mamy no chyba kogut. Kogut czy kurka? Kurka? <laughs> I oprócz tego, oprócz właśnie tych, tych dekoracji, charakterystyczne też były takie ornamentalne dekoracje dookoła biegnące, czyli właśnie takie pasy, pasy ornamentów i niektóre, niektóre właśnie ceramiczne naczynia w ogóle nie mają tych dekoracji zwierzęcych, powiedzmy, tylko mają same tylko dekoracje ornamentalne. Drugim takim przedmiotem jest misa. No i tutaj też, też nie mam, nie mam pewności, czy jest to spółdzielnia Kamionka w Łysej Górze. Jest to, mo, tak przypuszczam, właśnie ze względu na tę orna-, na tę dekorację ornamentalną biegnącą dookoła, która była charakterystyczna dla nich, też właśnie na, prowadzona na krawędziach naczyń, u podstawy i u wlewu. Więc tak wnioskuję, ona również, o też tutaj mamy u podstawy, i ona również nie ma, a, nie ma sygnatury. Więc tak się to prezentuje. E, ogólnie też wszystkie te, wszystkie te przedmioty są w naszym domu traktowane użytkowo, korzystamy z nich na co dzień. W tej wielkiej e, misie e, są warzywa, owoce e, i takie, takie tam. Przechodzę teraz do nietypowego bardzo e, obiektu, który nie jest użytkowy, w sensie już nie pełni tej funkcji użytkowej. To może trochę nie pasuje tutaj, zarówno jeśli chodzi o epokę, jak i funkcję, ale jest to ceramika, więc uznałam, że też to pokażę.
Proszę bardzo, jest to płytka ceramiczna, <laughs> która ma taki kolor liliowy. On tutaj tak się odbija światło, więc tak, o, może tak lepiej, lepiej go widać. I jest to płytka z domu towarowego Solpol we Wrocławiu, który został, budynek został zaprojektowany przez Wojciecha Jarząbka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. W stylu postmodernistycznym został zniszczony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i nie istnieje. Więc e, mam kawałek tego budynku w swoim e, mieszkaniu. Póki co służy jako e, taka mm, podkładka pod e, kwiaty. Natomiast e, może w przyszłości gdzieś kiedyś ją wbudujemy w ścianę, nie wiem. Zobaczymy. I tak, i tutaj tę płytkę zdobył dla mnie mm, mój kolega Kuba, któremu dziękuję za ten prezent i zachowanie, zachowanie tego budynku po prostu w, w pamięci. Rest in peace, Solpol. Okej, i na koniec pokażę oczywiście chyba najbardziej znany, choć zastanawiam się, czy bardziej znany jest Włocławek, czy bardziej znany jest Bolesławiec. Bolesławiec akurat do dziś produkuje, więc może jest bardziej znany. Ja akurat nie mam nic z Bolesławca. E, może w domu rodzi- nie, w domu rodzinnym mam, mam filiżankę, ale niestety nie mam jej tutaj, więc już powiedzmy nie jest moja. Jeśli chodzi o e, Włocławek, to e, tam powstawały wyroby fajansowe i w latach siedemdziesiątych bardzo popularne były kwiaty. Kwiaty niebieskie, kolorowe, brązowe, ręcznie malowane. Ja mam naprawdę sporo, to mój ulubiony talerz. <laughs> Mam, mamy sporo rzeczy z Włocławka. Nie pokazuję tutaj wazonik, nie pokazuję tutaj wszystkich. Niebieskie, piękne, bo one po prostu są tam, jakiś pojemnik na sól, mam tam sól. Natomiast e, też chciałam to zaznaczyć, bo jest to lubiana bardzo przeze mnie ceramika, natomiast też taka, która no, dużo po prostu korzystamy z niej na co dzień, więc zdarza się, że coś się tłucze i, i nie mogę tego, y, albo tak, i nie mogę tego, tego pokazać. A, oczywiście, jeszcze y, sygnatura.
Sygnatura wygląda tak, zakłady Włocławek i też mamy na sygnaturach z podpisy autorek dekoracji kwiatowej. Tutaj mamy panią Mariolę Kruszyńską. Tutaj sobie nie zapisałam, natomiast jeśli chodzi o tę sygnaturę, już sprawdzę, w jakich latach ona była stosowana. Niestety nie mam nic z tego stylu New Look z Włocławka, który trwał jakoś tak przez dziesięć lat i też no, piękne rzeczy wtedy powstawały. Polecam Wam odwiedzenie Muzeum Fajansu we Włocławku. Tam jest wiele właśnie też tych przykładów New Look. Jeśli chodzi o produkcję, to ona trwała jakoś dziesięć lat, a później nadszedł czas charakterystycznych kwiatów. Natomiast chciałabym coś, coś z Włocławka w przyszłości sobie kupić. Co ja tu chciałam sprawdzić? Aha, tę sygnaturę. E, tak, e, jeśli chodzi o znak firmowy e, Włocławka, to on był ten, który, ten, który pokazałam, to ten był stosowany od sześćdziesiątego drugiego do dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Natomiast był też wcześniejszy, tylko ja chyba nie mam nic z tym znakiem. Niestety nie mam, więc e, tak, e, tak oto i e, kończę, e, kończę ten e, film e, właśnie Włocławkiem. Chyba będzie strasznie długi. E, polecam Wam również obejrzenie filmu o mojej e, kolekcji e, szkła i dajcie znać, czy, czy macie też coś, coś w domu, sprawdźcie sobie sygnatury. Może też macie jakieś inne zakłady ceramiki, których, których ja nie mam, więc też przeczytam Wam, jakie jeszcze oprócz wspomnianych przeze mnie były popularne. Zakłady porcelany stołowej w Wałbrzychu, Wałbrzych w Wałbrzychu, zakłady porcelany i porcelitu w Chodzieży, zakłady porcelany stołowej Krzysztof w Wałbrzychu, zakłady porcelitu stołowego Pruszków w Pruszkowie, zakłady porcelitu stołowego Tułowice w Tułowicach, zakłady porcelany stołowej Karolina w Jaworzynie Śląskiej, zakłady fajansu Koło w Kole, wytwory wyrobów ceramicznych Steatyt, no i tam też z kręgu Cepeli, Kadyny, ceramika artystyczna w Bolesławcu, Przyjaźń we Włocławku, I to tyle. Więc e, dziękuję. Jeśli podobał Wam się ten film, to e, dajcie e, proszę łapkę w górę i e, zasubskrybujcie ten e, kanał.